Witam Państwa bardzo serdecznie na tej dzisiejszej konferencji prasowej, która dotyczy pozyskania środków finansowych na przebudowę drogi powiatowej na odcinku miejscowość Chorzęcin, miejscowość Łazisko. Mowa tutaj o pozyskaniu tych środków z Funduszu Dróg Samorządowych. Proszę Państwa, zapadła decyzja premiera, pana Mateusza Morawieckiego, jak i również pana wojewody, pana Tobiasza Bocheńskiego, o tym, że właśnie ta przebudowa otrzyma dofinansowanie. To dofinansowanie jest na poziomie sześćdziesięciu procent, czyli z tego pierwszego kosztorysu, który jest obliczony na poziomie czterech milionów złotych na to zadanie, powiat tomaszowski otrzyma kwotę około dwóch milionów czterystu tysięcy złotych. Bardzo nas to cieszy, że pomimo tej pandemii związanej z koronawirusem również są podejmowane inne konkretne działania przez pracowników Zarządu Dróg Powiatowych. Kończy się to dużym sukcesem. Ja oczywiście tutaj chcę podziękować szczególnie pani dyrektor Beacie Zysiak, bo to jej właśnie zaangażowanie i jej pracowników doprowadziło do tego, że dzisiaj możemy się z Państwem taką kolejną radosną informacją podzielić. Proszę Państwa, chciałbym również podkreślić bardzo dobrą współpracę samorządu powiatowego z samorządem gminy Tomaszów Mazowiecki, w sposób szczególny z panem wójtem Franciszkiem Szmiglem i radnymi Rady Gminy Tomaszów Mazowiecki. Mamy tutaj konkretną deklarację pana wójta, że ta inwestycja zostanie dofinansowana kwotą miliona złotych. To nas bardzo cieszy, natomiast te pozostałe pieniądze, które są w ramach inwestycji, będą pochodzić z budżetu Starostwa Powiatowego. To długo wyczekiwana inwestycja właśnie w tej części naszego powiatu, na terenie gminy Tomaszów Mazowiecki i bardzo się cieszymy, że w najbliższym czasie ona po prostu dojdzie do skutku. W tej chwili głos przekazuję tutaj panu wójtowi Franciszkowi Szmiglowi.
Dziękuję bardzo, panie starosto. Szanowni Państwo, pan starosta mówił, że cieszymy się, tak, cieszymy się z tej inwestycji, bo ona jest tam bardzo potrzebna, droga jest w stanie, że tak powiem, agonalnym i trzeba było taką przebudowę generalnie zrobić. E, oczywiście my się mocno angażujemy we wszystkie tego typu przedsięwzięcia, dlatego że Jak ja tłumaczę swoim radnym czy mieszkańcom, dla mnie ważniejsza jest droga powiatowa, która prowadzi do kilku miejscowości, niż nawet wybudowanie za ten, za ten milion złotych jakiejś ulicy jednej w gminie. No, taka jest sytuacja, że na terenie naszej gminy praktycznie mamy same drogi powiatowe, te takie bardziej uczęszczane i musimy w tym jak gdyby mocniej partycypować. Jest to um, sukces starostwa i pani dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, że te, ta inwestycja, to dofinansowanie dostała, a my ze swojej strony już mamy uchwałę Rady Gminy, która jednogłośnie, bez żadnych przeciwwskazań właśnie na tą inwestycję ten milion złotych przeznaczyła. Mnie to bardzo cieszy i czekam tylko z utęsknieniem, kiedy wejdą na roboty. My też wspólnie tutaj, jeszcze dodam, ze starostwem przebudowujemy część innego odcinka drogi w Łazisku, łącznie ze skrzyżowaniem drogi gminnej i ta inwestycja, jak widzę, już jest na bliskim ukończeniu. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję za ten głos pana wójta. Tu warto podkreślić, że nie tylko w przypadku dróg samorządowych ta współpraca bardzo dobrze się układa, ale również także w innych dziedzinach i tutaj też na ręce pana wójta obecnego razem z nami składam te podziękowania związane z dofinansowaniem tych wszystkich ważnych potrzeb związanych z Tomaszowskim Centrum Zdrowia, czyli naszego szpitala. Także panie wójcie, bardzo dziękuję. To jest oczywiście nasze wspólne dobro, bo szpital nie tylko, że tak powiem, obsługuje tutaj mieszkańców miasta Tomaszowa, nie tylko tych wszystkich, którzy są związani ze starostwem powiatowym, ale wszystkich mieszkańców naszego powiatu. I to dofinansowanie na poziomie siedemdziesięciu tysięcy złotych naprawdę jest warte podkreślenia. To świadczy o tym, że zarówno i pan wójt, jak i Rada Gminy no, są czuli na te wszystkie rzeczy, które są związane z ochroną naszego zdrowia i tutaj zawsze możemy liczyć na ich pomoc w tym względzie. Także bardzo dziękuję. Teraz proszę o zabranie głosu panią dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych, panią Beatę Zysiak.
Szanowni Państwo, ja w uzupełnieniu tu słów pana starosty i pana wójta podam może troszkę więcej szczegółów technicznych, jeśli chodzi o drogę Chorzęcin – Łazisko, która ulegnie przebudowie. Jest to odcinek dwa tysiące sześćset metrów, więc powiedzmy, że zrobimy ładny kawałek dobrej drogi. Ale najważniejszym elementem jest to, że droga zostanie poszerzona, doprowadzona do pięć i pół metra szerokości, będzie pobocze, Z kostki, utwardzone, będą nowe wjazdy, a przede wszystkim droga zostanie odwodniona, więc ca-, wszystkie elementy, które powinny być, służyć drodze i użytkownikom ruchu, zostaną tu wprowadzone, wybudowane. Ja ze swojej strony tylko mogę obiecać na końcu panu wójtowi, że bardzo szybko wejdziemy do roboty. Dziękuję bardzo.